Czy możesz mi powróżyć?
Tak, czas minął, więc przygotuję dla ciebie wróżbę w zamian za kilka monet.
Ile?
Dla ciebie zaryzykuję spojrzenie przez czas za marne 250 monet.
Opowiedz mi o przyszłości.
Dobrze, synu wiedzy. Teraz wejdę w trans. Czy jesteś gotowy? Wymusisz swoje własne przeznaczenie. Przez ogień i śnieg, przez lód i płomienie. Ludzie w obcych zbrojach, bagno, jaszczury oczekują cię. To wszystko. Nie widzę nic więcej.
Ta przepowiednia pokrywałaby się z tym, co widzieliśmy w Górniczej Dolinie. Tam widzieliśmy różne żywioły, lód, widzieliśmy bagno, widzieliśmy jaszczuroczłeków, widzieliśmy także, no tam się ciekawie dosyć działo i to już zapowiada, że tam na pewno powrócimy. Witajcie serdecznie, moi drodzy, ja jestem Lucik, a oto przed wami kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Gothic 2 Noc Kruka i sobie dzisiaj powrócimy do głównego wątku naszej gry.
Czyn Beliara i
Gadajmy sobie tutaj z Vatrasem, gdyż Pyrogard nas tutaj wysłał.
Przysyła mnie Pyrokar. Oko Innosa zostało uszkodzone.
Wiem. Donieśli mi o tym napotkani nowicjusze. Poszukiwacze wykorzystali w tym celu święty, słoneczny krąg magów ognia. To znak, że nieprzyjaciel znacznie urósł w siłę.
Co się teraz stanie z okiem?
Musimy spróbować je naprawić. Nie będzie to jednak łatwe zadanie. Oprawa pękła na dwie części. Zręczny kowal zdoła zapewne połączyć je z powrotem. Ale to mniejsza część problemu. Bardziej martwi mnie sam klejnot. Jest matowy, pozbawiony blasku. Nieprzyjaciel dokładnie wiedział, jak unieszkodliwić amulet.
Czy możemy przywrócić klejnotowi dawną moc?
Jest na to tylko jeden sposób. Połączone moce wszystkich trzech bogów powinny tego dokonać. W miejscu zniszczenia amuletu należy przeprowadzić odpowiedni rytuał odwracający. Może wtedy klejnot odzyska swój ogień. Problem w tym, że musisz sprowadzić do tego miejsca ziemskich przedstawicieli wszystkich trzech bogów. Potrzebujemy też znacznej ilości bagiennego ziela. Myślę, że nie mniej niż 3 rośliny.
Okej, bagienne ziele mam. Kim mają być ci trzej przedstawiciele bogów? Oczywiście my już się domyślamy, ale zapytajmy.
Kim mają być ci trzej przedstawiciele bogów?
Adanosa mogę reprezentować osobiście. Przedstawicielem Innosa powinien być Pyrokar, najwyższy z magów ognia. Ale nie wiem, kto mógłby reprezentować Beliara. Potrzebujemy prawdziwego mistrza czarnej magii.
Okej, znamy go.
Czarnej magii? Może Xardas?
Tak, to się powinno udać. Nie wiem tylko, czy uda ci się sprowadzić obydwu. Już widzę wyraz twarzy Pyrokara, gdy dowie się, że musi współpracować z Xardasem.
Lepiej mu o tym nie wspominać.
Gdzie znajdę kowala, który zdoła naprawić oprawę amuletu?
Musisz popytać ludzi o kowala, który zna się na jubilerstwie.
Muszę już iść.
Ja też wyruszę w drogę, by przygotować słoneczny krąg do ceremonii. Przyślij do mnie Xardasa i Pyrokara i nie zapomnij o bagiennym zielu. Liczę na ciebie. Słuchajcie, moi drodzy, jestem potrzebny gdzie indziej. To nie potrwa długo. Po powrocie opowiem wam resztę tej historii. Niech Adanos będzie z wami.
Okej, czyli Vatras się udaje do Słonecznego Kręgu. My tymczasem w takim razie udajemy się do klasztoru Magów Ognia. Tu mamy klasztor, tu mamy majątek ziemski. Jeszcze pasowałoby nam znaleźć wieżę Xardasa, jest o tutaj, dobra. Dobra, to w takim razie klasztor zaliczamy i lecimy.
Aż trudno w to uwierzyć. Naprawdę jesteś teraz paladynem?
Jak widzisz,
Ho, ho! Mając kogoś takiego po swojej stronie, nie musimy się już chyba obawiać armii Beliara. Ktoś, kto rozprawił się ze śniącym, nie będzie miał kłopotów z byle garstką orków.
orkowie to najmniejsze z naszych zmartwień.
Tak, wiem, ale dobrze cię mieć po naszej stronie.
W porządku.
Co robisz w klasztorze? Czekaj, niech zgadnę. Chcesz pobierać nauki od magów ognia?
Być może.
Wiedziałem! Najlepiej porozmawiaj z Mardukiem.
To on zajmuje się zwykle paladynami. Znajdziesz go przed kaplicą.
Okej, myślę, że do niego zawitamy. A to myślę, że jak zakończymy wątki z Okiem Innosa, ewentualnie na jakimś live streamie, gdzie będziemy sobie eksplorować tą mapkę, bo wiadomo, trochę rzeczy się pozmieniało, trzeba trochę pofarmić sobie expa.
Nie wiem, ty mi
Ale do Marduka na pewno zajrzymy tymczasem, tym bardziej, że w poprzednim odcinku sobie zrobiliśmy konsekrację miecza. Znaczy nie, konsekracja dopiero ma się odbyć, a tutaj już mamy przygotowane kiepskie ostrze magiczne, nie? To będzie bardzo potężna broń, być może nawet lepsza niż szpon Beliara. Już jest lepsza o 3 punkty, ale to jest jeszcze nic. To co ma nadejść dopiero. Okej, także spoko. Ale mimo wszystko jeszcze chciałem sobie tą siłę troszeczkę podbić. A to jeszcze wszystko w swoim czasie. Na razie skupmy się na fabule.
Rozmawiałem z Vatrasem.
To świetnie! Gdzie on jest?
Zamierza odprawić w słonecznym kręgu rytuał, który przywróci dawną moc oku Innosa.
Jeśli to prawda, może jest jeszcze dla nas nadzieja.
Vatras potrzebuje pomocy, twojej i Xardasa.
Co takiego? Xardas też tam będzie? Chyba nie mówisz poważnie.
To nie był mój pomysł. Vatras nalega, byście przybyli obydwaj.
Xardas! Ciągle ten Xardas! Czy nigdy się od niego nie uwolnię? Gorzej już chyba być nie mogło. Skąd mam wiedzieć, że Xardas nie stoi po stronie nieprzyjaciela? Nie zaufam temu nekromancie, niezależnie od tego, jak bardzo jest nam potrzebny. Przykro mi, ale w tej sytuacji nie mogę pomóc Vatrasowi.
Ale bez ciebie nie naprawimy amuletu. Vatras nie będzie mógł odprawić rytuału. Musisz zaufać Xardasowi.
Ja nic nie muszę, zrozumiano? Skąd mam wiedzieć, że Xardas nie zwróci się nagle przeciw nam? Nie, nie zrobię tego.
A gdybym dostarczył ci jakiś dowód?
To raczej niemożliwe. Musiałbyś mi przynieść coś naprawdę ważnego. Jeśli chodzi o Xardasa, nie dam się tak łatwo przekonać.
Aj, Pyrokar, naprawdę. Cała ludzkość teraz w tej chwili stoi na twojej decyzji. Cała wyspa Khorinis, przepraszam bardzo. A ty tutaj takie odstawiasz dziecinady. Masakra.
Tylko ino.
Że to jest prawda, że ludzie na starość dziecinnieją. Okej, tymczasem mamy tutaj Xardasa, więc powiedzmy mu, jaka jest sytuacja. O proszę, jesteś.
Hej, ty! Oko Innosa zostało zniszczone.
Jak to możliwe? Zniszczone?
Znalazłem je w północnych lasach. Niestety udało mi się odzyskać tylko kawałki.
To była nasza jedyna szansa na pokonanie tych smoków. Wszystko stracone.
Co teraz?
To straszliwy cios. Nieprędko się po nim podniesiemy. Muszę przemyśleć całą sprawę w spokoju. W międzyczasie powinieneś udać się do miasta i porozmawiać z magiem wody imieniem Watras. Może on będzie wiedział, co wypada czynić dalej.
Tak się składa, że mamy od niego wieści.
Watras przysłał mnie do ciebie.
To dobrze. Co ci powiedział?
Wspomniał coś o rytuale odwrócenia, który należy odprawić w słonecznym kręgu.
Hehehe, ten stary wyga. Chyba wiem, co planuje. Przybywasz, by przekazać mi jego zaproszenie?
Na to wygląda. Kiedy wyruszysz?
Bezzwłocznie. Ty musisz jeszcze wypełnić swoje zadania. Potem znów się spotkamy.
Pyrokar nie chce się stawić na spotkanie. Domaga się dowodu, że można ci zaufać.
Czyżby? Pyrokar, tak. To ciekawe. Ten stary cap zaczyna mnie irytować. Ale chyba mam tu coś, co może go przekonać. Opuszczając zakon magów ognia, zabrałem ze sobą kilka drobiazgów. Nie chcę, by oddział paladynów i magów przetrząsnął moją wieżę i znalazł te rzeczy. Dlatego ukryłem je w bezpiecznym miejscu, w którym magowie nigdy nie będą ich szukać.
Gdzie dokładnie?
Część z nich leży zamknięta w skrzyni na farmie Sekoba.
Ufasz temu Sekobowi?
Nie, ale można go kupić, a wtedy nie zadaje niewygodnych pytań. Poza tym skrzynia jest zamknięta. Oto klucz. Znajdziesz tam między innymi pewną starą księgę. Gdy Pyrokar ją zobaczy, będzie wiedział, że to prezent ode mnie. Ja już nie będę miał z niej pożytku, więc przynajmniej tobie na coś się przyda.
Okej. W takim razie teraz udajemy się na majątek ziemski. Przy okazji zagadajmy do Beneta właśnie w sprawie amuletu. Dobrze się składa.
Stary, już myślałem, że naprawdę mnie powieszą.
No cóż, wszystko się w końcu wyjaśniło.
Wspaniale. Szkoda, że nie widziałeś twarzy tego żołnierza, który mnie wyprowadzał. Był taki przerażony, że prawie narobił w gacie. A to mi przypomina, że mam coś dla ciebie.
Co? O co ci chodzi?
Prezent.
Co za prezent?
Słyszeliśmy pogłoski o smokach w dolinie.
Naprawdę tam są.
W porządku, wierzę ci. Tak czy inaczej pomyślałem, że będziesz chciał wziąć udział w polowaniu na smoki.
I co?
Proszę, weź ten amulet. Sądzę, że tobie bardziej się on przyda.
No a my w sprawie innego amuletu.
Umiesz naprawiać biżuterię?
To zależy. Musiałbyś mi ją najpierw pokazać.
Okej.
Oto amulet, proszę, napraw go dla mnie.
W porządku. Do jutra zrobię nową oprawę. Możesz do mnie wtedy przyjść i go odebrać. Nie wiem, czy...
Okej.
Czy później musiało się to zdarzyć.
Spoko. W takim razie my udamy się teraz na farmę Sekoba i potem się prześpimy w międzyczasie.
Hej! Czy coś się stało?
Musisz mi pomóc. Ludzie w czarnych szatach włamali się do mojego domu. Straż Królewska powinna dbać o bezpieczeństwo wszystkich mieszkańców. Nie mam racji? Ci ludzie mówili, że czegoś szukają, ale nie w moim domu. Proszę, pomóż mi. Spraw, by stąd odeszli.
Okej, ogarnie się. Też Sekoba ma kłopoty i nie bez przyczyny. Cholera jasna, skąd oni się dowiedzieli? Nie wiem. Kubańcy będą mnie tutaj strzelać. Kubańcy jeszcze mnie podpalili. Masakra. Muszę się na szybko podleczyć. O kurde, pełnia życia, no trudno. No, jeszcze jeden. Masakra, no trudno, 1200 expa piechotą nie chodzi. My przy okazji ogarnęliśmy sobie dwór Irdorath, czyli księga, która będzie interesować właśnie tutaj Pyrokara. Macie tutaj coś ciekawego przy okazji w tym spichrzu? Nic. Smutne, smutne. Szkoda. No trudno się mówi.
Twój dom jest pusty. Ludzie w czarnych kapturach odeszli.
Wiedziałem, że na strażnika zawsze można liczyć.
Jakiego strażnika?
Nie tak szybko, przyjacielu.
Nie rozumiem, czego jeszcze chcesz. Mogę jedynie dać ci odrobinę złota i prosić, byś mnie oszczędził.
W takim razie dawaj, śpieszy mi się.
Proszę.
No i fajnie, i teraz prześpimy się i wrócimy do Sekoba. Znaczy, Beneta.
Czy amulet jest gotowy?
Tak, proszę. Musiałem zrobić nową oprawę dla kamienia. Pracowałem przez całą noc. Wygląda jak nowy.
Nie mam czasu na...
Okej. Fajno. Dobra, w takim razie zobaczmy sobie ten amulet. Jest. Oprawa amuletu jest sama, klejnot jest martwy i pozbawiony mocy. Okej, czyli jest zmiana statusu. W takim razie lećmy teraz do klasztoru.
Sobie zamień parę słów z Pyrokarem.
Xardas kazał mi wręczyć ci tę księgę. To dowód jego zaufania.
Pokaż.
Znasz już moje.
To niesamowite. Czy masz pojęcie, co mi właśnie przekazałeś?
Nie.
To niezwykle stara księga, która zaginęła całe wieki temu. Sądziliśmy, że została zniszczona, a teraz dowiaduję się, że była w posiadaniu Xardasa.
Zatem zgodzisz się uczestniczyć w rytuale?
Tak, udam się do Słonecznego Kręgu, ale bynajmniej nie dlatego, że uwierzyłem w dobre intencje Xardasa.
Dokładnie to samo powiedziałem.
O nie!
Mnie nie musisz o to pytać.
Wręcz przeciwnie. Zamierzam wydusić z tego starego szakala, dlaczego tak długo trzymał księgę w ukryciu.
Nigdy mi nie przyszło do głowy.
Tym razem posunął się zbyt daleko.
Ty mi powiedz.
Zobaczymy się przy Słonecznym Kręgu.
Nikt nie może występować przeciwko boskiemu porządkowi.
No proszę, dał się w końcu przekonać. Ja pierdzielę, on naprawdę musiał mieć jakieś zatargi z Xardasami, to jeszcze za czasów, gdy Xardas był magiem ognia. Pewnie to był taki typ, który mu zazdrościł. Xardas mógł być lepszy od niego i tak dalej. Nie wiem, tak podejrzewam.
Nikt nie chce wiedzieć.
Witaj, synu. Od kiedy to jesteś paladynem?
Tak jakbym nie miał wystarczająco dużo.
Nie twój interes, nie no.
Od niedawna.
To żadna tajemnica.
A zatem witam cię w naszych szeregach. W nadchodzącej bitwie przyda się każdy, kto ma odwagę przeciwstawić się złu.
Tak jest napisane w świętych pismach.
Cała nasza przyszłość spoczywa w rękach takich jak ty.
Sam tak mówiłem.
Niechaj Innos zapewni ci męstwo, będziesz go potrzebował.
Nic tego nie zmieni.
Czego możesz mnie nauczyć?
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Oczywiście nie mogę ci pomóc, jeśli chodzi o walkę. Mogę jednak przybliżyć ci istotę łaski Innosa i jego świętych darów.
Nic tego nie zmieni.
Sam tak mówiłem.
Poza tym będę cię przygotowywał do rytuału konsekracji miecza.
To przecież nic nowego.
Nauczacie tu magii?
Tutaj nauczamy tylko naszej magii.
On myśli, że to takie łatwe.
Ciebie interesuje zapewne magia paladynów, którą możesz studiować w mieście.
To przecież oczywiste.
Co to jest konsekracja miecza?
Dużo by mnie to kosztowało.
Jest to jeden z najświętszych rytuałów paladynów.
Tak jakbym nie miał wystarczająco dużo problemów.
Podczas tej ceremonii święta moc Innosa przepływa przez miecz paladyna, obdarzając go niewiarygodną mocą.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Znasz już moje zdanie.
Wyświęcony w ten sposób miecz towarzyszyć będzie paladynowi do końca jego dni jako najcenniejszy skarb.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
To przecież oczywiste.
Okej.
Co przez to rozumiesz?
Nikt nie chce wiedzieć.
Kiedy Innos opuszczał ten świat, zostawił ludziom cząstkę swojej boskiej mocy.
Kto ci to powiedział?
Tylko nieliczni śmiertelnicy zostali obdarzeni przywilejem jej używania, na chwałę Innosa i
To żadna tajemnica.
Z tego wyniknie tylko jeszcze więcej
zgodnie z jego wolą.
A co konkretnie chcesz mi przybliżyć?
kłopotów.
Mogę ci wskazać ścieżkę Innosa, mogę sprawić, że nią
Nie można na tym polegać.
Z tego wyniknie tylko jeszcze więcej kłopotów.
podążysz.
Może później.
Jesteś tu zawsze mile widziany.
Ścieżka cnoty jest długa i kamienista.
To przecież tylko pogłoski.
Chciałbym konsekrować mój miecz.
Jeśli jesteś zdecydowany, najpierw znajdź sobie magiczne ostrze.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Udaj się z nim do kaplicy i zmów modlitwę, podczas której poprosisz Innosa o
Tak jakbym nie miał wystarczająco dużo problemów.
Nie można na tym polegać.
łaskę i wsparcie w bitwie przeciw siłom zła. Powinieneś również złożyć odpowiednią ofiarę.
Tak jakbym nie miał wystarczająco dużo problemów.
Jeśli Innos udzieli ci swojego błogosławieństwa, twój miecz zostanie konsekrowany.
W końcu to była jego decyzja.
Tak dalej być nie może.
Okej. Ogarnie się to.
To cokolwiek obchodziło.
Na Innosa, bracie.
Z tego wyniknie tylko jeszcze więcej kłopotów.
Jeśli chcesz dowiedzieć się czegoś o konsekracji miecza, porozmawiaj z Mardukiem.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Dobra, już się dowiedziałem, stary, spokojnie. Bezimienny wszystko wie. O kurde.
Nigdy by mi nie przyszło do głowy.
Przy okazji ogarnijmy modlitwę.
Można na tym polegać.
Jeśli A+1, fajnie.
Mnie i tak nikt nie.
Tymczasem ogarnęliśmy sobie miecz. Aha, 120. Serio?
Różne plotki.
Na niego wydałem tyle kasy? O kurde, jestem wygolony do zera. O ja pierdzielę. Ała.
Tak jest w tych pismach.
Ała. Fajny ten mieczor, ale...
Wcześniej czy później musiało się.
Nie. Nie, zostaję przy szponie Beliara.
Zawsze w innym.
Zostaję przy szponie, totalnie. Okej, jesteśmy na miejscu. Z kim tu mamy pogadać? Chyba z Vatrasem, co?
Zrobiłem wszystko, co prosiłeś. Oto naprawione oko.
Świetnie. Możemy zatem przystąpić do odprawienia rytuału.
A co z bagiennym zielem?
Ach, tak. Przyniosłeś dla mnie 3 rośliny?
Tak, oto one.
Znakomicie. Dobrze się spisałeś, ale teraz odsuń się na bok, byśmy mogli przystąpić do ceremonii. Niech zjednoczą się nasze siły!
No dobra, co dalej? Teraz musimy poczekać. Aha, animacja coś tam w zasadzie maków wody, kiedy naprawiali ornament do portalu. A tu mamy z kolei trzy różne kolory. Epickość. Ua.
Już po wszystkim. Udało się nam pokrzyżować plan nieprzyjaciela. Oko odzyskało swą moc. Pyrokar wyjaśni ci, jak używać oka. Mam nadzieję, że spotkamy się jeszcze, gdy wypełnisz już swoją misję. Bywaj.
Dzięki wielkie.
Teraz, gdy oko Innosa zostało naprawione, musisz stawić czoła smokom. Wszystkie one są sługami Beliara, boga ciemności. Ale bezpośrednie rozkazy muszą otrzymywać z tego świata. Tyle udało mi się do tej pory ustalić. Dowiedz się, co jest źródłem ich potęgi. Potem wracaj czym prędzej do mnie.
Dobra, tak zrobimy.
Udało się wam. Oko Innosa znowu jest całe.
Aż trudno uwierzyć, że się nam powiodło.
Czy jest jeszcze coś, czym powinienem się zająć?
Nie traćmy czasu na drobiazgi. Rozpraw się raz na zawsze z tymi przeklętymi smokami. Proszę, oto oko. Pamiętaj, że nim zaatakujesz smoka, powinieneś z nim porozmawiać. Potęga oka zmusi smoki do rozmowy z tobą i nie pozwoli im skłamać. Tak długo, jak będziesz je nosił, będzie cię chronił przed smoczymi atakami. Jego moc nie jest jednak nieskończona i musisz je co jakiś czas napełniać magiczną energią. W tym celu połącz na stole alchemicznym oko Innosa i esencję ze smoczego serca. Dopiero wtedy możesz stawić czoła kolejnemu gadowi.
Dzięki, będę o tym pamiętał.
Masz już wszystko, czego potrzebujesz. Ruszaj w drogę. Zostało nam niewiele czasu.
Także jeśli chodzi o fabułę, to tyle, jeśli chodzi o ten świat. Teraz musimy się z powrotem udać do Górniczej Doliny i rozprawiać się ze smokami, czyli szykuje się dosyć epicki etap fabularny w tej grze. Ale my tym się zajmiemy już w następnym odcinku. Na najbliższym livestreamie z Gothica właśnie sobie trochę poeksplorujemy jeszcze ten świat, porobimy jakieś zadanka, co tam zostało, tak wyczyścimy, poekspimy jeszcze naszego bezimiennego, co się da nam wzmocnić, to wzmocnimy. A tymczasem żegnam się z wami w tym momencie, komentował Lucik, mam nadzieję, że seria wam się podoba. Jeśli tak jest, to zostaw łapkę w górę i do usłyszenia następnym razem. Hej!
Whatever you need to keep up that mandible.
I change shapes just to hide in this place, but I'm still an animal. Nobody knows it but me when I slip, yeah, I slip, I'm still an animal.
Ups and downs with the peaks and